A później cię odprowadzę do domu. No wtedy będziesz bezpieczna.
Każdy znał taką perłę, za którą dałby się pociąć.
Dzięki, ale mam wizytę u rehabilitanta. Muszę w końcu zrobić porządek z tym kolanem.
Aha.
Latami stać w kolejce, która nazywa się pociąg.
Aha. A wiesz co, to mogę cię do niego odprowadzić.
Zamówiłam już taksę i tak jestem prawie spóźniona.
Wysokie progi nie wszyscy przeskoczą, to pewne.
Okej. Dobra, tylko uważaj sobie.
A przecież ty to nie wszyscy, wie to już całe
Dobra, dzięki, do jutra.
Na razie.
osiedle. Mógłbyś ją nosić na rękach, oddać się jej i być wierny. Chciałbyś mieć kluczyk do serca jej, być dla niej odźwiernym. Chociaż kumple ci mówią, że cię wali po rogach. Ty w niej widzisz anioła, zesłanego do ciebie przez Boga. Gdy jest już bardzo pijana, to mówisz: kochanie, już dosyć. Pamiętasz, jak wymiotowała? Trzymałeś jej włosy. Zaprowadziłeś do taksówki, spała ci na kolanach. Delikatne drapanie główki, lubiła być miziana. Podwózka pod dom, otwarcie furtki, scena przed pocałunkiem, ale te pocałunki wciąż bez zaproszenia są bez zaproszenia. Choć nie chcę się przyznać, to kocha cię w tobie, a ciebie cieszy nawet.